Siema, siema, z tej strony MacieQ i witam was w kolejnym odcinku z serii Polska Wieś. Na samym wstępie chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Bardzo bym był zadowolony i wręcz ucieszony, jakbyście zostawili tą subskrypcję, a przy okazji możecie też lajka walnąć tam na dole, by też bym był bardzo zadowolony. No i co, jak widzicie, przed nami 60, trzypek z przyczepą, tutaj już łubinem naładowanym, bo dzisiaj czerwiec drugi, z rana trzeba na skup lecieć, jak cena łubinu jest, więc ja pewnie ja bez zbędnego przedłużania sobie wsiądę w 60 i polecimy, bo ja się tu zatrzymałem zaraz koło skupu, ale chciałem tak włączyć dla was wcześniej nagrywanie, żebyście wszystko tutaj widzieli, ile ja z tego łubinu zarobię, chociaż jeszcze nas tu czeka sprzedaż 2 ton, chyba ponad, albo około 2 ton, tam nie wiem dokładnie, ale dobra, ja sobie bez dwójeczki ruszę, żeby tu w ogóle ruszyć, bo ja nie wiem, jak dam radę, bo ja tak na środku górki ryzykownie się zatrzymałem, więc co, dzisiaj możecie zostawić hashtag, jaki by tu hashtag dać? Hashtag, może hashtag jęczmień, a ja wam przypnę serduszko, bo dzisiaj żniwa jęczmienia, tak jak zawsze to w czerwcu. No i ja sobie skręcam, bo na PGR-ze sprzedaż soi będzie. Zobaczymy, ile tu dostaniemy za tą soję. Soję, no ja mówię soję, ale to łubin. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi tu chodzi. Sobie na lewo wysypujemy. Leciutko sobie zwiększymy obroty, żeby szybciej to poszło. No i ładnie, 10 800 aż nam dało za jedną przyczepę, czyli 4200 tam. Ładnie dało, mamy już 33 tysiące. Trochę dostałem za przewijanie tam wcześniej, jeśli chodzi o, bo miałem 20 tysięcy na odcineczku, a teraz miałem 22 czy 23 teraz właśnie. I teraz plus 10 tysięcy lub 10 coś tam i wyszło tyle, co mam, czyli 33 tysiące. O, ktoś mnie puszcza, dziękuję, najwidoczniej ma czas, bo ja trochę tu będę jechał. A my jedziemy od razu 60 na pole. Jedziemy na pole, ponieważ ja przyczepą dzisiaj też będę na polu, bo chciałbym, żeby nie marnować czasu, bo po co zajeżdżać na gospodarstwo z przyczepą, jak można od razu jechać na pole. Ja sobie później na piechotkę się przejdę do kombajnu na podwórko i sobie pojadę kombajnem. Dzisiaj oprócz, wiecie co? Sam w sumie nie wiem, możemy pojechać też sprzedać te 2 tony, chociaż sam tego nie wiem, czy to robić. Możemy, wiecie co, ja sobie pojadę. Bo tak myślałem, że teraz pojedziemy na pole, ale jednak zmieniam plan, chcę, żebyście zobaczyli, ile mam ostatecznie pieniędzy po sprzedaży, więc ja sobie szybko polecimy pod żmijkę, znaczy żmijkę to będę musiał przestawić, bo ustawiłem ją, żeby tam podsypanie jęczmienia.
Będę musiał trochę zmienić tam, ale to szybciutko i sobie ogarniemy, a później żniwa jęczmienia, bo oprócz tego to więcej nic nie mam do roboty. Więc dzisiaj też fajny odcineczek się zapowiada, trochę roboty jest, jeśli chodzi o łubin, bo nie łubin, przepraszam, łubin też również, bo będziemy teraz jechać, ale chodziło mi oczywiście tutaj o jęczmień, ponieważ tam 30 arów nas czeka do skoszenia. Ciekawe, czy się wyrobimy w dzisiejszym odcinku, najwyżej odcinek trochę dłużej będzie trwał. O, wiecie sobie, ja sobie tak zrobię. Pierwsze włączę tryb pudziana, tak zwany. I przyniosę sobie żmijkę, bo ona była tu przygotowana pod sypanie jęczmienia, ale ja sobie ją przeniosę i zamknę te wrota, żeby tu nie przeszkadzały. O, cyk. Tylko muszę odsunąć na bok, żeby dało się zamknąć te wrota. A ja tu tych kurczaki nie mogę zamknąć, bo tu dyszę wystaje. Jak widzicie, tutaj sobie prasę schowałem. Czy tak będzie ok? Może dosięgnie, dobra. Ja sobie tak zrobię i postaram się wycofać bez oczywiście tamtych zamykania tamtych drzwi. Tylko nie wiem, jak mi się to uda. Ja pierwszy sobie zmienię na biegi polowe, żeby to wolniej szło. I teraz to ja nic nie widzę, ponieważ przeszkadzają mi tu krzaki. Tylko widzę, że już od razu trochę źle jadę, więc muszę się poprawić. Chciałbym, żebyście widzieli jednak saldo konta mojego, jakie ostatecznie będę miał. Tylko jak ja to teraz zrobię? Wiecie co, ja mam pomysł. Sobie odbiję w drugą, tak. I albo jednak źle. Dobra, musimy odbijać jak najbardziej w tą. I czy to teraz się uda? No pewnie nie uda się. No właśnie. Możemy lekko sobie nasunąć, żeby nie tracić czasu. O, właśnie. Bo nie chciałbym... O, trochę krzywo się ustawiłem, może wiecie co, poprawię się trochę. Bo nie chciałbym też marnować dużo czasu, ale nie chcę, żeby to jakoś też brzydko wyglądało. Nie wiem, to to samo będzie, dobra. Trudno, wiecie, o tak sobie postawię. Teraz jeszcze w ogóle mi nie sypie. Muszę o tak sobie to zrobić, o tu przesunę bardziej. No i teraz powinno sypać, dlaczego mi tu nie sypie? A tego to ja nie wiem. A, muszę tak, tak. No i dobra, będzie mi sypało. No i dobra, zobaczymy, ile zaraz tego tutaj da, bo około 2 ton tu powinno być. O, ja idę pewnie po łopatę, trzeba trochę podgarnąć. I sobie pewnie już wyłączę teraz ten tryb pudziana, żeby tu maszynami nie rzucać. Tylko gdzie ta łopata teraz jest tu?
Ciekawe, czy na odcineczku w ogóle znajdziemy tę łopatę. A, wiem, gdzie ona jest. O, i chciałem wam pokazać, jak widzicie, tutaj belki sobie ustawiłem, a resztę różne rzeczy sobie tu postawiłem pod tą wiatą, gdzie była prasa, a prasę sobie tu ją postawiłem, bo na niej planteka jest, to nie może być tak pod chmurką, można tak powiedzieć. A ja sobie przejdę tu do garażu, bo tutaj mam zapewne łopatę. No i tak, mamy sobie ją tu, więc ja sobie wysypię tu ziemniaczki, trochę zostało, wszystkie nie zeszły, jeśli chodzi o sadzeniaki. Ale to nic nie szkodzi, będzie na kolejny sezon. Dobra, ja sobie, ojejciu, sobie podgarnę tak, tu wysypiemy. No i dobra, jeszcze sobie trochę podgarniemy, cyk, no i dobra. Ja sobie odłożę tu łopatę, wyłączymy żmijkę i lecimy sobie na skup. O, tak jak mówiłem, około 2 ton jest tutaj, prawie 2 tony, bo 1975 litrów. Dobra, i ja sobie lecę tędy polną dróżką, wyjadę. Ojejciu, nie ten bieg wbiłem. Jak widzicie, tutaj FAHR już stoi przygotowany do roboty, bo dzisiaj mamy właśnie, tak jak wcześniej wspominałem, żniwa łubinu. O ja, żniwa, nie żniwa łubinu, łubinu to mamy sprzedaż. A jęczmienia mamy żniwa. A jak widzicie po lewo tutaj rośnie sobie łubin. Pewnie pomyślałem o tym łubinie na lewo i dlatego powiedziałem żniwa łubinu. No i co, ja sobie polecę teraz tu, wyjadę polną dróżką i polecimy sobie na ten skup. A tu widzicie po prawo pszenica też sobie rośnie. Oczywiście łąki poza odcineczkiem sobie nawiozłem, jeśli chodzi o gnojowice, bo już zebrałem tam wszystkie belki, tak jak wam pokazywałem. Trochę ich wyszło, tam nie pamiętam, ale musiałem, wiem, że oprócz jednej przyczepy trochę jeszcze jeździć. Tam parę, chyba 4 bele wyszło, więcej niż przyczepa, czyli to chyba 14 bel w takim razie wyszło, więc coś około tego wyszło. Starczy mi na pewno do kolejnych sianokosów, ponieważ mam jeszcze kostki plus to dużo tego jest. No chyba, żebym nagle w jeden odcinek wybudował nową oborę na 50 krów lub mniej, lub więcej nawet, to bez różnicy nawet. To by i tak te siano zeszło. No i dobra, sobie ja polecę tędy na skup. Mogłem tamtą drogą wyjechać, ale ja sobie już polecę tędy, tak jak tu wracaliśmy. Nie będę tu kombinował innej drogi. Dobra, cyk, skręcamy, ja sobie piąteczkę wrzucam. 60 tu zatankowana, przygotowana też do pracy, bo trochę tutaj ma. Pewnie będzie trzeba dwa kursy zrobić, jeśli chodzi o jęczmień, bo na przyczepę pewnie się nie zmieści. No i nie wiem, ja już po poprzednich odcinkach tam którymś wspominałem o uprawach, jeśli chodzi o moją serię, bo tutaj przydałoby się coś jedną chociaż uprawę usunąć, ale z każdej jest fajny zarobek, więc chciałbym też Jak możecie, to się możecie wypowiedzieć, jak jesteście w stanie. Jak chce wam się w ogóle, to możecie się wypowiedzieć na ten temat, czy jak myślicie, jaką uprawę tu by odjąć, żeby, bo to po prostu na przykład na jęczmień to aż mi tego, tylko zawsze wychodzi jedno pole na sezon, więc nie wiem, czy by ten jęczmień na przykład odrzucić, ale wtedy by nie było sprzedaży łubinu na odcinkach, chyba żebym coś sobie zawsze wymyślił, ale opryski coś w ten deseń i tę sprzedaż łubinu. Dobra, ja sobie wjeżdżam z tymi dwoma tonkami. O tutaj i sobie cyk wysypujemy. Zobaczymy, ile będziemy mieć dzisiaj kasy. O, 5000 za nas to przyszło, 5200 dokładnie, więc fajnie nam przyszło. Mamy prawie 40 tysięcy, więc dość sporo, bo możemy teraz to wydać na nowe nabytki lub na nowe pole, czego nie planuję, ponieważ tego areału już mi się tu trochę uzbierało, a na razie chciałbym powymieniać te moje maszyny. Kombajnu na razie nie planuję wymieniać, kombajn jest spoko. Ciągnik nowy może na kolejną wiosnę się pojawi, zobaczę. Albo nowy kombajn na wiosnę, zobaczymy jak to będzie, bo tego fara też nie ma co tak dużo trzymać, chociaż na razie jest ok, wystarczająco na mój areał, więc na razie nie chcę go nic sprzedawać i nic z nim robić, tak żeby go właśnie sprzedawać, ponieważ moim zdaniem to bez sensu, a na razie mi to wystarcza. A właśnie tak jak mówiłem o kolejnym ciągniku, to będzie pewnie najbliżej w następną wiosnę, ale to się okaże, jeszcze zobaczymy jak to tutaj wyjdzie. Dobra, ja nie skręcam już tu w lewo, bo ja sobie polecę od razu na pole, bo nie ma sensu wracać na gospodarstwo, jak to wspominałem na początku odcineczka. Ładna kaska z tego łubinu, jestem zadowolony, bo tam chyba, no tak, 15 tysięcy nam wyszło, fajnie. Jestem zadowolony z tego plonu i z tej kasy za ten plon. Tego łubinu jest co więcej siać, bo to jednak zobaczcie, jaki to zarobek, 15 tysięcy. Już mam prawie 40, a 40 miałem na końcu sprzedaży wszystkich. Czyli tak naprawdę no te 15 właśnie tysięcy to no, na tej serii mi się wydaje, że dość sporo, ponieważ za to już sobie możemy coś nowego kupić. Czasami nawet jak jakieś mniejsze maszynki, to dwie nawet, chyba że jedną jakąś większą maszynkę, coś tego typu, jak na przykład jakaś przyczepa, jakiś jakby rozsiewacz do wapna, to jedna maszynka, ale jak sobie podzielimy to na przykład na jakąś zgrabiareczkę, kosiareczkę, to już można to na dwie maszyny wydać. Jak widzicie, jęczmień już tutaj jest ładnie Wyrośnięty na maksa. Ja sobie gdzie tu zostali przyczepę? Dobra, tu koło sąsiada teraz chyba tego jęczmienia nie będzie kosił, bo naprzeciwko tutaj mojego pola również sąsiad ma jęczmień. Dobra, ja sobie przejdę na piechotkę szybciutko, tak truchtem do domu, na gospodarstwo i pójdziemy po kombajn i dzisiaj sobie nim pokosimy. Jeśli chodzi o takie rzeczy, to właśnie tak jak mówię, za mleko trochę dostałem wcześniej propos tych pieniędzy, bo miałem tam 20 tysięcy, później miałem 22, 23, coś takiego i teraz przyszło jeszcze te 15 tysięcy, to jest te 38. Dobra, ja sobie przejdę na drugą stronę ulicy, tu żeby po chodniczku sobie przejść zaraz. Tu chłopaki budują, chyba nie zbudują już, ale nie no, jakoś może dadzą radę to zbudować. Dobra, ja sobie lecę po fara. Jęczmień będę sypał do stodoły. Nie będę tutaj na chleb sypał, na chleb pójdzie albo łubin, albo pszenica, a tego jeszcze nie wiem. Pszenica ładnie w stodole wygląda, tak jakby to taki polski klimat jest, no bo jednak zazwyczaj jakieś zboże to na polskiej wsi w stodole się trzyma, a pszenicy jest najwięcej, to takie największe wrażenie robi, bo to największa taka kupa, mogę powiedzieć, nawet jest tej pszenicy i tak ładnie wygląda, że o ja przehaczyłem tu w ten zbiorniczek, ale dobra, to nic nie szkodzi. Dobra, cyk. O ja, teraz czy wyjedziemy tu? Dobra, mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie mi szwankował tu far, bo pewnie mogliście widzieć, zauważyć na odcinku, że to o tym też wspominałem sezon temu, że tu skrzynia biegów coś tu jest nie tak, bo wsteczny czasami tam coś się zacinał, no ale miejmy nadzieję, że to nic się nie stanie, żeby działały tu te biegi, a na razie tak to jest wszystko ok. Dobra, ja sobie skręcę w prawo i zaczniemy zaraz kosić sobie. Ja od razu z rana nie ma rosy, więc korzystam, żeby tutaj nie tracić czasu, bo to od razu jak będzie tutaj wykoszone, to może albo się poprasuje, no na pewno się poprasuje sipmą, prasą jakby. A czy pójdzie od razu na sprzedaż do mojego kolegi, czy nie, to jak możecie też możecie się na ten temat wypowiedzieć, bo o tym już wam wspominałem na poprzednim odcineczku, że możecie się na ten temat wypowiedzieć, bo to też bardzo mnie ciekawiło, jak to jest według was. No i dobra, ja sobie pewnie załączam. Dobra, cyk i lecimy sobie z tym jęczmieniem. Tylko nie wiem, czy gniecenie jest włączone, czy chyba wyłączone jest. Wiecie, ja szybko muszę... No właśnie, dobra, ja sobie gniecenie włączę, bo jednak to ściernisko bez ugniatania teraz, jak się przyzwyczaiłem, to nie wygląda to za ładnie.
No i dobra, lecimy ze żniwami w tym sezonie. Zaczęte żniwa, rozpoczęte tutaj. Zobaczymy, jak tu plon. A plon to tak na zielono tutaj, na setkę, na 100% tak będzie. Ten plon nie będzie powyżej 100 pewnie, jeśli chodzi o tutaj na tym polu ten plon. No ale to się jeszcze zobaczy. Dobra, cyk. Ja sobie wjadę tutaj i pewnie się przetniemy, tak jak to było w różnych akcjach tutaj na polu. Mi się wydaje, że skoszenie chyba też tu się przecinałem w poprzednim sezonie, jeśli chodzi o pszenicę. No i to jest moja aktualna dzierżawa, zapewne to już wiecie. Po 3 sezonach będę ją wykupywał. Na razie chyba to jest pierwszy sezon bodajże tego pola u mnie, więc jeszcze 2 i będę sobie te pole wykupywał, bo to dość spore, znaczy dość spore, dość fajne pole jak na polską wieś, bo w przyszłości jak pójdzie się do gminy, to może da się usunąć tą dróżkę polną, bo nikomu to nie będzie potrzebne, jak wykupię tamto pole i będzie można te dwa pola połączyć, jak i tutaj koło tego młynu, ale koło młynu to tak będzie trochę tu już tak skomplikowane prace, ponieważ tutaj ten młyn tak jest wepchnięty na, tak powiem, na siłę. Znaczy na siłę no nie jest może, ale tutaj tak ciężko obierze to później, jeśli chodzi o jakieś prace. No i dobra, ja sobie lecę tu, tylko muszę tak zrobić, bo far niestety nie jest aż tak skrętny i sobie wytniemy pewnie poprzeczniaka całego. No i dobra, ja sobie cofnę i lecimy. O, mogliście teraz usłyszeć trochę foto, ale za to was przepraszam, niestety trochę tu zahałasowało przez chwilę, a tak to nie hałasuje, więc jest ok. Dobra, ja sobie zrobię pewnie cały poprzeczniak, wrócę się i gdzieś tu się przetnę, bo nie chciałbym też, żeby w środku się zatrzymać z tym, z pełnym zbiornikiem, ale mam nadzieję, że to mi się uda tak, jak chciałbym to zrobić. I propos właśnie tego chciałbym zaznaczyć tutaj, że tutaj będzie ciężko prasować tą Sipmą belującą prasą, ponieważ ten far już ma wąskie pokosy i to jednak już tu ciężko. No ale no to ja już na to nic nie poradzę, jakoś sobie dam radę. Kolega mój, ten sąsiad dał radę, więc nie ma co tu się przejmować. Dobra, a zwłaszcza jak takie pokosy będą, to będzie idealnie. Czasami robią się takie szersze, ale już trudno. No i dzisiaj też szwankuje, jak widzicie, ten wsteczny. Ja nie wiem, co się dzieje w tym farze, trzeba go do mechanika całkowicie oddać, bo to, żeby przejrzał go, czy tu wszystko ok jest. I w ogóle, czy to z tą skrzynią biegów też jest ok. Dobra, ja sobie się pewnie tu przetnę, o tu, cyk. I mam nadzieję, że dojadę do końca tutaj, z tym zbiornikiem. No i lecimy sobie powolutku. Far też fajny, tak jak wspominałem, że na razie nie planuję go wymieniać, bo spoko też na razie wystarcza jak na moje areały.
Więc nie ma co tu go wymieniać. Fajne pokosy się robią tutaj, więc spoko będzie do prasowania. Ale chyba, jak widzicie, dojadę do końca i od razu się wysypiemy i później polecimy w kolejne przejazdy. I odwrócę się pewnie w drugą stronę, teraz, że pojadę w tą stronę, żeby być rurą tu do pokosu, że jak coś to się podjedzie tutaj 60. O, jak widzicie, nie starczyło, <laughs> myślałem, że starczy szczerze, a tu dosłownie tutaj metr został do wykoszenia jeszcze. Dobra, cyk. Otworzymy sobie rurę, tylko ja sobie jeszcze wycofam. O, hamuj. Hamuj, hamuj. Musimy niestety, czasami tu też hamulce w tym farze nie są zrobione do końca nadal, ale też przydałoby się to ogarnąć. Ale to najwyżej za jednym razem się da do mechanika, żeby naprawił tą skrzynię biegów, a zarazem również te hamulce, żeby trochę poprawić, no bo jednak czasami to tu nie da rady tak robić. Dobra, ja sobie wjadę pewnie tutaj. Ojejciu. Muszę sobie wjechać teraz tu. Cyk. O, trochę tu najwyżej się ugniecie, już tego nie będę dokaszał. Dobra, ja sobie tu wjeżdżam. Ojejciu, czy ja teraz się wyrobię? Dobra, próbujemy, chyba się wyrobię. Dobra, lecimy. I cyk. Będziemy kolejny przejazd robić. Na razie ładnie tu wszystko chodzi, nic się nie zapycha, więc aby się dalej nie zapychało. Więc, znaczy, nie mało miałem takich sytuacji, żeby tu się coś zapychało. Jeśli chodzi o tego farę, na razie to dobra maszyna jest, więc ja jestem z tego zadowolony. Plon też ładnie sypie, jeśli chodzi o ten jęczmień dzisiaj, więc z tego również jestem zadowolony. Ja raniutko, tak jak wspominałem sobie, dzisiaj tutaj wyjechałem w te pole, bo czasu nie ma, też trzeba tutaj krowy obrządzać, bo już coraz mniej tam jedzenia miałem, czy jedzenia mają, trzeba je dziś obrządzić jeszcze. No i ogólnie na pewno zawsze coś się, jakaś robota znajdzie na moim gospodarstwie. No ale dobra, ja sobie cofnę, bo ja nie wjadę teraz w ten przejazd. Cyk. Dobra. Lecimy tu. I cyk. Wlatujemy w ten przejazd. Dobra. No i zaraz pewnie po kolejnych dwóch przejazdach się wysypiemy. No ale to się jeszcze zobaczy. No i dobra, lecimy sobie. Na razie wszystko fajnie idzie. Zbiornik, jeśli chodzi tutaj, spoko jest, więc ja się też tutaj cieszę. Sobie pewnie ten przejazd dokończymy. Jeszcze tam, ogólnie jeszcze z dwa przejazdy pewnie damy radę zrobić na tym zbiorniku, no tak, no w sumie tak.
Więc no ja chciałbym, żeby jak najwięcej sypało, bo dla mnie to jest korzyść, bo wtedy wiecie, pieniążki też są, a jak pieniążki są, to i można sobie kupić nowe maszynki, nowe pola. Sami wiecie, o co tu chodzi. No i dobra, ja sobie wlatuję tutaj. Cyk. I w kolejny przejazd. I lecimy. Ja sobie pewnie, no tak jak mówiłem, ten zbiornik jednak tu nie jest za wielki w tym farze, więc trzeba coraz się wysypywać na tych polach, a zwłaszcza, że już ten far jest nawet powoli się robi coraz mniejszy na to gospodarstwo, no ale to nic. Dobra, cyk. Ojejciu, coś mi się tu zgasł far mi w ogóle. A co to się stało? No, początek żniw i coś tu się stało? Może coś, jakieś paski strzeliły, nie wiem, może trzeba będzie zaraz po narzędzia pewnie pójść, ale poczekajcie, sprawdzimy, czy odpali w ogóle. No w ogóle coś tam trybi, ale no nie da rady, no coś jest nie tak. Dobra, pewnie zakończymy ten odcinek, no bo co, no nie będę tutaj nic przedłużał. Pewnie pójdę sobie po narzędzia do domu 60, nie będę łaził, tylko pójdę sobie po 60, odczepię przyczepę i polecę po jakieś narzędzia. Spróbuję to ogarnąć, no miejmy nadzieję, że tu się wszystko będzie ok, że się nie zepsuje tu nic, bo początek żniw jest, a jęczmień dopiero czerwiec. Jeszcze całe żniwa przede mną, całe wszystkie pola do obrobienia się tu kombajn coś się rozwalił chyba nam, no. A miejmy nadzieję, że nic tu się nie stało poważnego, że tylko coś tu do wymiany jest, bo jak tak, to ja szybko pasacikiem sobie polecę i do sklepu, do miasta i sobie wymienię tą część, no bo no jednak tu ten kombajn ważny jest na gospodarstwie. Teraz żniwa się zaczęły, okres żniwny. No to co, pewnie tym akcentem zakończymy odcinek, no bo co, pewnie więcej informacji się dowiecie na kolejnym odcinku, czy mi się udało to naprawić, czy nie. No bo naprawdę coś tu nie odpala w ogóle, kombajn wyłączyło się tu nagle, zgasł mi na środku pola, można tak powiedzieć. No nie wiem, no wysypie się na pewno zaraz, nie wiem czy nie, no nie da rady wysypać chyba na zgaszonym silniku, dobra. Ja będę pewnie kończył w tym odcinku, no bo spróbuję coś tu ogarnąć, jeśli chodzi o ten kombajn, żeby dało się dalej żniwować. Więc co, no w tym odcinku to było na tyle, trzymajcie się i na razie, cześć!